Chcę, żebyś popatrzył na tą listę słów, bo bardzo często słyszę, że ludzie źle wymawiają te słowa i nie wiem, czy ty osobiście wymawiasz wszystkie te słowa źle, ale jest bardzo możliwe, że wymawiasz część, albo może nawet większość tych słów źle. To w dzisiejszym odcinku powiem ci, jak się wymawia te słowa poprawnie. I oczywiście, przez to, że dzisiejszy filmik jest o poprawnej wymowie po angielsku, to dzisiejszy sponsor to jest aplikacja, która jest stworzona specjalnie, żeby poprawić Twoją wymowę i Twój akcent po angielsku. Ta aplikacja się nazywa Elsa. Jak chcesz wypróbować, to link jest na dole w opisie, ale opowiem Ci więcej o Elsa trochę później. I pierwsze słowo na mojej liście to jest ta angielska wersja słowa kurs, że po polsku możesz powiedzieć, że zdałem jakiś kurs. Tylko, że to słowo się pisze w taki sposób, to nie wiem jak Ty wymawiasz to słowo, ale bardzo często słyszę, że ludzie wymawiają to tak Podobnie, jakby wymawiali to słowo po polsku. Ale teraz chcę, żebyś popatrzył na te dwa słowa. I może twoja wymowa tego słowa się zmienia przez to, że dodaliśmy słowo of przed course. To bym się założył, że poprawnie mówisz of course. Znaczy oczywiście, of course I can do that. Ale bez tego of to może nie mówisz course i mówisz coś takiego jak kurs albo coś takiego. To słowo course znaczy kurs i of course się wymawia course, tak jak słowo horse znaczy koń, horse. I tutaj jest bardzo ważne, że otwierasz swoje usta tak wysoko, że koń nie jest horse. To nie jest horse, to jest horse. Widzisz? Ja wiem, że to będzie głupie dla Ciebie, żeby powiedzieć horse. Bo myślę, że po polsku się nie otwiera buzi tak wysoko. Horse. I tak samo course. Na przykład that horse finished a course in math. Oczywiście to nie jest prawda, bo konie nie mogą zdać jakiś kurs matematyki. Jakbyś, jakbyś nie wiedział o tym. To horse i course. I tak samo się wymawia słowa of course. Of course he's a horse. Ok, drugie słowo na mojej liście to założę się, że poprawnie wymawiasz to słowo. Przynajmniej myślę, że większość ludzi wiedzą, że to słowo się wymawia tired, ale też wiem, że prawdopodobnie istnieją niektórzy ludzie, którzy niepoprawnie nadal wymawiają to słowo jako tired. I bym powiedział, że tak 60% z Was mówicie to poprawnie jako tired, i, może 40 coś źle wymawia jako tired. I to nie jest tired, to jest tired. Tak samo jak po amerykańsku opona się pisze tire. Po brytyjsku się pisze trochę inaczej, że to jest z y. Ale po amerykańsku jest tire. Opona jest tire. To na pewno byś nie powiedział tire. Oczywiście, że nie. Byś powiedział I got a flat tire. Zamiast I got a flat tire. To wtedy, jak się dodaje de to to nie jest tired, to jest tired, tired, I was tired, he was tired, she was tired. Numer 3 to jest firma Coke i ja mam nadzieję, że wy dobrze to wymawiacie jako Coke i nie jako Kok. Ale jest bardzo możliwe, że ktoś w Polsce wymawia tą firmę jako Kok. I ja wiem, że w Polsce Coca-Cola... Wy to się jako cola, albo cola. Ale po angielsku Coca-Cola się skraca jako coke. Na przykład do you want a coke? Albo would you like a coke? Do you like to drink coke? To nie jest cock, bo cock... I mean, come on. <laughs> chyba nie muszę tłumaczyć czemu to nie jest cock, bo cock brzmi jak cock. Right? Chyba, chyba wiemy co to znaczy cock, nie? Yeah. To nie jest cock, to jest coke. Jeszcze raz, tak jak mamy horse albo course, to tutaj mamy coke, widzisz taką dużą buzię, coke. I posłuchaj, jak kiedykolwiek mówiłeś kogoś, że Ty chcesz kok, to chyba wiesz, że to było trochę żenujące, nie? Że może oni myśleli, że mówisz o czymś innym, a uh, ja wiem, że wymowa angielska jest bardzo trudna, szczególnie jak nigdy nie słyszałeś, jak Nativi wymawiają to słowo. To jak chcesz to poprawić, to numer jeden, zacznij mieć prywatne lekcje z Native Speakerem. Ile razy muszę to powtórzyć, że jak nie masz lekcji z Native Speakerem, zacznij mieć te lekcje jak najszybciej. I po drugie, musisz coś jeszcze robić, żeby poprawić swoją gramatykę i takie bardziej techniczne części nauki języka. To możesz czytać książki, możesz oglądać filmy, słuchać muzykę albo możesz używać jakąś aplikację. I jak chcesz wiedzieć, jaką aplikację, ja polecam, ja polecam aplikację. Elsa. I nie tylko przez to, że oni mi płacą, żeby to powiedzieć, ale przez to, że to jest jedna aplikacja, którą ja znam, która tak się skupia na wymowie i na akcencie. To znaczy, że jak będziesz używał Elsa to na początku bierzesz taki test, zdajesz test i wtedy Elsa słyszy, bo mówisz do Elsy, jak ty coś wymawiasz i wtedy wie, które litery albo które dźwięki ci dobrze i źle wychodzą i wtedy możesz poprawnie zacząć. Wymawiać te słowa przez to, że będziesz słuchał Elsy, będziesz mówił do Elsy i Elsa będzie, będzie cię poprawiała tak dokładnie w którym miejscu w każdym słowu źle wymawiasz te słowa. To jak chcesz wypróbować Else, to sprawdź na dole w opisie, tam jest link, gdzie możesz wypróbować Elsę za darmo i jak już próbowałaś Elsę i chciałeś wykupić jakiś membership. jak się mówi membership, człon, członkowsko? Nie, co to jest. Ok, sorry. Człon Kostwo, tak. Ale czy członek nie znaczy coś innego? Speaking of cock, nie? Okej, okay, nieważne, to jest dziwne słowo, a jak chcesz być członkiem? To też na dole w opisie znajdziesz linki, gdzie dostaniesz dobrą zniżkę, żeby dołączyć do Elsy i być premium member. I wtedy będziesz miał dostęp do na przykład AI, że masz sytuację, gdzie uczy się rozmawiać z AI, o na przykład zwykłych sytuacjach w życiu i w pracy i ze znajomymi i tak dalej. I wtedy będziesz miał konwersację z Elsą. To możesz sprawdzić linki na dole w opisie i następne słowo na mojej liście to jest to słowo i to słowo znaczy paragon. Tylko jak to się wymawia? To słowo się wymawia receipt, receipt. Jeszcze raz, receipt. Receipt. Tutaj mamy jakieś litery, które się nie wymawia. Receipt. Ale jak już mówimy o receipt, to znaczy o paragonie, to też popatrzymy na to słowo. To słowo jest recipe. Recipe. I recipe znaczy przepis. To paragon. Receipt. Receipt. Do you have a receipt? I przepis jest recipe. Recipe. I może już się zastanawiasz, jak się mówi recepta? Recepta to jest prescription. Prescription. To jeszcze raz. Paragon receipt. Przepis recipe. I recepta prescription. Następne słowa to mają litery CH. I po polsku oczywiście CH to jest po prostu H. Ale po angielsku tak nie jest. I dlatego, jak mamy te słowa, to je się wymawia Mechanic Architecture. E technology. Y jeszcze das. Mechanic. Mechanic. Architecture. Architecture. E technology. Technology. to jest słowo photography. Photography. Na he's really good at photography. Albo he's a really good photographer. Photography. Fotografer. Następne słowa to są słowa, gdzie mamy literę A, U. I wiem, że po polsku to jest au. Na przykład automatyczne albo auto. Ale w Stanach tak nie jest. Chcę, żebyś popatrzył na to słowo. To jak byś wymówił to słowo? Prawdopodobnie powiedziałeś sausage. Sausage. Na przykład kiełbasa. Is the name of Polish sausage. I mimo to, że mamy słowo takie jak auto po polsku, to byś nie powiedział sausage. Albo może się mylę, mam nadzieję, że nikt nie mówi sausage. I każdy mówi sausage. To jest A, sausage. I tak samo jak mamy słowo auto, albo automobile, albo authentic. To nie jest authentic, to jest authentic. Albo autobiography, albo ten miesiąc. August albo ta pora roku Autumn. To słyszysz to jest O, Auto automobile Autumn. August. I wiem, że po polsku to jest AU, po angielsku to nie jest au, to jest O. To wiem, że już mówiłem o słowach tak jak mechanic albo architecture i też technology. Ale też chcę tutaj zwrócić uwagę, że tak słońce tak idzie, tak ach, muszę tak trochę bardziej się odsunąć, żeby wiesz, inaczej będę tak wyglądał. Like Two Face od Batman, to musisz tak uciekać, tak nie, słońce. Ale tak samo jak mamy mechanic i technology, mamy słowo ache. Ache to jest ból. Na przykład toothache. Toothache to jest ból zęba. Albo headache. Headache to jest ból głowy. Albo stomach ache to jest ból brzucha. Stomach ache, headache. Tooth ache, to jest ache. Wiem, że czasami ludzie to wymawiają jako C, tak jak tooth H. A coś takiego? Nie, to jest toothache. headache. Też mamy słowo muscle. Muscle to mięsień muscle. I wiem, że tam jest S i C i przez to oczywiście ludzie to niepoprawnie, a słońce. Ludzie to niepoprawnie wymawiają jako muscle, ale to nie jest muscle, to jest po prostu muscle. Muscle, że udajemy, że te, tego CETA nie ma. Muscle. Następne słowa to się kończą na et. I wtedy bardzo często my to wymawiamy tak, tak niby po francusku. Może przez to, że to słowa są z francuskiego. To na przykład buffet po angielsku się pisze tak, ale się wymawia buffet. I czemu się mówi buffet? Prawdopodobnie przez to, że po francusku to się wymawia na przykład buffet albo coś takiego. Buffet. Uh, nie, okej. Okay. Buffet. Ale to by było bardzo nienaturalne i dziwne, żeby ktoś, kto jest anglojęzyczny, powiedział buffet. To dla nich, jak oni to słyszą, to słyszą buffet i wtedy się zmienia takie E. Buffet. Albo ballet się pisze w taki sposób i się wymawia ballet. Buffet. Ballet, albo ta firma Chevrolet. A ja nie wiem w jaki sposób to jest francuskie, ale widocznie trochę jest. Chevrolet, może to jest kogoś nazwisko. To jest Chevrolet. I też oczywiście mamy tego artystę Monet. Wiem, że w polsku jest Monet, po angielsku się wymawia Monet. Tak jak Buffet i Chevrolet i ballet. I ostatnie słowa na mojej liście, bo muszę tak kończyć, tak muszę uciekać do tego słońca. Niedługo będę całkowicie w słońcu i tak nie, nie mogę pozwolić na to. To ostatnie słowa to są turtle i tortoise. I może się zastanawiasz jaka jest różnica między turtle i tortoise. Ja myślę, że nawet ludzie w Stanach nie wiedzą, ale chyba jedna różnica jest, że turtles mieszkają w wodzie, i tortoises mieszkają na ziemi. I chyba tortoises mają takie, takie nogi, tak jak słoń albo coś takiego. Ale turtles mają takie albo płetwy, albo mają takie palce, i między palcami mają takie, tak jak, ja nie wiem, ryba albo coś. Trochę jak płetwa. I wiem, że chyba po polsku nie ma różnicy między turtle i tortoise, po prostu jest żółw. To turtle się wymawia po amerykańsku turtle. Turtle. Że to T trochę się zmienia jak takie lekkie D. Turtle. Może Anglik by powiedział Turtle. Coś takiego. Chyba. A to jest Turtle. Turtle, a może Turtle. A w Stanach się mówi Turtle. Turtle. Oh, that's a nice turtle. I słowo tortoise. Tortoise. Wiemy, że ludzie czasami to wymawiają jakieś, jakieś tortoise? Nie. To się wymawia tortoise. Tortoise. Tortoise, ale to też jest amerykańskie, bo przeważnie, jak jest T po środku, coś zmienia na takie miękkie D. Tortoise, tortoise. Może ktoś w Anglii by powiedział Tortoise. Coś takiego. Tortoise albo tortoise. Ale ja nie mam pojęcia. Ja nie mieszkałem w Anglii, ale myślę, że oni by tak powiedzieli. Okej, okay, to muszę kończyć, bo o oh, nie, słońce it's coming and get me. a ah. to muszę skończyć. Um, to tak jak mówiłam, jak chcesz by próbować else, poza. Musisz coś zrobić, ok? Po pierwsze, zacznij mieć lekcje z Native Speakerem, ok? I po drugie, zacznij coś innego robić. Sprawdź, Else, masz 7 dni za darmo, tam jest link, to wypróbuj, czemu nie? Uh, I jak ci się spodoba, też tam masz zniżki, możesz być ten uh, Pro Member i ja, ten mieć ten Pro Subscription. I ja, yeah, wyrób coś, popraw swój angielski. Jak oglądasz ten filmik, to chcesz poprawić swój angielski, nie? jest ważne dla ciebie. A, słońce. Nie, to widocznie. Przekaj, może tak zrobię, tak. To jak chcesz poprawić, jak oglądasz ten filmik, to chcesz poprawić swój angielski, to nie czekaj. Zrób coś z tym, OK? Sprawdź Elsa. Cześć! A.